Wszystkich serdecznie. Przyjechaliśmy z Lolą na przegląd hodowlany. Także Wam dzisiaj wszystko opowiemy. Lola pięknie wygląda, już ma prawie szesnaście miesięcy i można zrobić przegląd. Wszystko Wam opowiem. Teraz tutaj z Lolą czekamy i powiem Wam, moi drodzy, że przegląd hodowlany będzie odbywać się tutaj, pod Radomiem. I co trzeba było zrobić, żeby przyjechać, jakie warunki, żeby przyjechać na, na ten przegląd. Pierwsze, żeby piesek skończył piętnaście miesięcy, czyli szpic miniaturowy ma skończyć piętnaście miesięcy. Ponieważ piątego czerwca Lola skończyła piętnaście miesięcy, to kwalifikujemy się na to. Oprócz tego trzeba e, było wypełnić taki druk, wniosek na przegląd hodowlany i zapłacić siedemset złotych. No i teraz czekamy, przyjedzie e, sędzia międzynarodowa, która będzie oceniać pieska i wypełniać protokół. Słuchajcie, przyszliśmy w przegląd hodowlany, wszystko w porządku. Lola zakwalifikowana do suki hodowlanej. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Już jedziemy do domku.